Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie, bo tak naprawdę tydzień czasu nie siedziałem przed komputerem, więc ostatnio na live siedziałem, więc tak naprawdę kłamę, bo w sobotę miałem live'a 2,5 godziny, w niedzielę miałem 1,5 godziny. Witam was serdecznie, tak, Overwatchu troszeczkę późno niż zwykle, ale to jest spowodowane tym, że miałem dosyć sporo obowiązków w domu i takie tam. U góry oczywiście liczba subskrypcji ładnie rośnie, podoba mi się to, że idziemy w dobrym kierunku. Oczywiście po lewej stronie jest lista, kto ostatni zasubskrybował mój kanał. Jeżeli chcesz się znaleźć po lewej stronie, to co? Zasubskrybuj kanał. A teraz sobie przejdziemy. <laughs> Przejdziemy, dobra, już sobie przypomniałem. Ocenimy dowód. Ciekawe, co za dowód przyjdzie nam po tak długiej przerwie. Mirage turniejowy. Ostatnio ja chyba dostałem reporta. To jest kawka, nie? O godzinie 20 kawka. Pół do 20. Oczywiście pod film sobie wziąłem. Znaczy nie, generalnie kiedyś żeśmy dostali, jak kupiłem ekspres od znajomego. Mówi, masz tutaj takie chyba z 6 czy 7 sztuk takich. 6 chyba. Takich ładnych filiżanek. I czasami jak jest tak późno, małą kawę sobie zrobić. Dał się zabić przez testera. O! Wiecie, co to jest? Wallhack. Już na rozgrzewce widać, że koleś ma wallhacka. Czy ma aimbota? Tego jest ciężko stwierdzić. No, wallhacka ma na pewno. Dłużej nie widział tak blisko. Dobra, przesuńmy sobie go. To tylko rozgrzewka. Generalnie, jeżeli chodzi o farminga, tak? Bo na pewno oglądacie to, żeby dowiedzieć się coś o farmingu. W opisie tego filmu będzie link do donacji. I to będą takie jak gdyby donacje, które będą szły do mnie. I tak jak mówię, potrzebujemy około 20 zł, bo ja 20 zł dołożę. A około 20 zł chciałbym od was wyrzępić. Ja i tak pewnie zapłacę za wszystko, bo nie będę mógł 20 zł z donacji wypłacić, więc ważne, żebym miał po prostu. Jak będę wiedział, że mam, to... O, ale tutaj poszły heady. Dobra.
Na pewno koleś ma wallhacka, no już tutaj nie będziemy tutaj za dużo myśleć. Aimbota raczej nie ma, po prostu wallhack mu bardzo łatwo pomaga w tym, żeby nacelować na głowę. Bombeczka wypadła. No. Czyli mamy pierwszego podejrzanego. Ja lubię to właśnie tak Overwatcha obejrzeć do kawki. Jeszcze mam tutaj kawałek placka. Kawałek, nie wiem czy lubicie, ale to z tym. Ze śliwką? Nie ze śliwką. Z wiśnią. Musiałem się zastanowić, czy to jest wiśnia, czy czereśnia. Wallhacka ma, czy coś ma więcej? Ciężko stwierdzić. Bunny hopa raczej nie ma. Chyba że ma skrypty na skakanie po prostu ciągłe. No co, widzisz, tam jest dwóch. Jeden podchodzi, ale przez ścianę już do nich celuje. I to jest właśnie... Tak jakby aimbot tam chodził, nie? Tak ładnie. No. Aimbocik jest ładnie skonfigurowany, prawie niewychwytalny. No taki o. Tam pan jest szybszy, po prostu ma aimbota ładnie ustawionego. Że ten celownik tak nie skacze. O, patrz, się zaskoczył. No, aimbocik jest. Tutaj nie ma co dalej patrzeć. Po prostu mamy cheatera. Czekajcie, gdzie jest myszka? Myszka jest tu, czyli jak przesunę tu, to będzie gdzieś tu. Dobra, jest. Ścierwo musi wyjechać. Shift F2, bo inaczej nie będę mógł ocenić. Tak, wspomaganie celowania oczywiście ponad wszelką wątpliwość. Widzenia oczywiście, nie widziałem tego, nie widziałem tego. Prześlij werdykt. Czekamy na kolejny dowód, a w tym czasie powiem wam tak, będzie link do donacji, na który będziecie mogli wysłać pieniążka różnymi metodami. O, mamy kolejny nadzór. Będziecie mogli wysłać pieniążka. Oczywiście myślę, że w weekend jest weekend, tak? Jest weekend, więc weekend wystartuje wersja beta, jak to nazywam w ogóle profesjonalnie, serwera. Po prostu wrzucę mody, ale to będzie już po południu, ponieważ od rana jestem w pracy, więc na pewno po południe. I I tak by było najlepiej, że po południu w sobotę wystartuje serwer od farminga. Co jeszcze wam mogę powiedzieć ciekawego? Oczywiście mapy. Mapy po prostu będą właśnie w sobotę, cały dzień poświęcę na to, aby dopracować mapy, które na przykład wejdziecie na mapę, tak, na serwer i sprawdzimy, czy wszystko działa, czy mody działają, czy tego, i w sobotę lub może w piątek będą do pobrania. Kręcioła mamy. Mamy tutaj kręcioła. Tak to wygląda. Ale mnie wakacje rozwaliły, wiecie? Ja wczoraj wchodzę na wagę, mówię nie, koniec, dieta. A ja tak placek na kolację i kawa z mlekiem i z cukrem. Na pewno schudnę. No co tu będziemy więcej patrzeć? Przesuwamy tego kolesia. Tutaj mamy ewidentnego cheatera. Nie będziemy, nikt tutaj raczej nie ukryje, że to nie jest cheater. Więc możemy go sobie przesunąć bez najmniejszych skrupułów. Mieliśmy pana kręcioła tak zwanego. Czy pół kręcioła, bo nie kręcił się, ale się podnosił, więc mamy. I oczekujemy na kolejny dowód. Kiedyś była tu taka fajna piosenka, wiecie? Nie. Była taka fajna piosenka, teraz jej nie mogę znaleźć, już nie pamiętam, jak ona się nazywała. Nic, czekamy na dowód, zaraz wracam jak coś. Czekajcie, czym to się pauzowało, chyba tym. No więc, po krótkiej przerwie powiem tak. Zostawcie lajka, miśki, bo każdy like motywuje mnie, aby więcej wam nagrywać. Ci, co lubią mnie oglądać oczywiście, poświęcać czas na to. Mamy Dust 2 turniejowy. Kawkę wypiłem w przerwie. Pyszna kawa. Dobrze, że się cały cukier nie rozpuścił. Mogę zawsze, zawsze trochę zjeść. <laughs> Dostałem ostatnio recenzję, że proszę lajki na samym początku materiału. Bo nie każdy do tego momentu dociera, nie? Mam takich widzów, co oglądają moje materiały i mamy pana podejrzanego 9-4, nie kręci się, ma AWP. I jakoś się tam rusza. Smoke normalny, bo przecież nie wiedział, że idzie jeden od tego.
Ile ma fragów? Podejrzany jest na trzecim miejscu. Nie ma tragedii. Nie ma... Wow, chyba mamy pierwszego czystego dzisiaj. Na 3 filmy jeden czysty. Tak się wydaje. O, tutaj można bardzo szybko wejść, spuszować ten. Po tej skrzynce nie zauważyłem nigdy. Skina jakiegoś tam ma. Na longu ktoś kryje? <clears throat> Słyszę, że idą longiem. Przecież zabili go. Ten skrócił shorta. No dobra, cofnął na longa. Trochę późno. I ucieka. Ale czemu uciekasz z side'u, człowieku? Może czekasz na innych. Dobra, czekam na resztę. Druga strona. Lecą sobie na B. Pierwsza runda po drugiej stronie. Antyterroryści. No ja nie wiem, za co dostał tak naprawdę tego reporta. Co tu się stało? Skanowanie przez środek z diglem? No, nigdy nie próbowałem. Czemu on stoi tak na końcu? Nie pomaga w ogóle swoim. No. Chyba że teraz się odpali. To już nie wytrzymał. Robi comebacka. Nasz podejrzany jest na trzecim miejscu. 8 fragów po 17 rundach. <clears throat> Skaucik. Broń cheaterów. To niektórzy mówią. Ja lubię ze skauta. Dzisiaj mi ładnie wszedł w skoku. Wyskakiwał na trainie z konektora CT. O Jezus. Gdzie ty żeś chłopak strzelał? Gdzie ty żeś się uczył strzelać? Dwóch mu tu podchodzi. Dobra. Obił jednego. Oj dupa. Ile on ma tych asyst? 5 asyst ma. Więcej asystuje niż gra. <clears throat> Tutaj ośmiornica stoi. Czeka, aż zraszują longa. A tam się nie raszuje. Tam ci nie szykują się, tam mamy pojedynek na szorcie. Widzicie? O, strzelają w siebie tutaj. Flesze rzucają. Tutaj szóstka podchodzi na piątkę. I zabita piątka. Więc nasz podejrzany idzie teraz. Też ma smoka, to nie, tu jest smoke. Mamy tak, jeden kryje A, drugi kryje mid. <clears throat> I patrzy na przestrzał. Ciekawe, czy stąd widać to wejście. Chyba widać. Ten tu chyba z Negevem chodzi. No, z Negevem. I trzech ich jest, czekaj, raz, dwa, trzy. Gdzie jest jeszcze jeden? A, tutaj stoi. Raz, dwa, trzy. Fajnie sobie kryją. Tutaj ciężko będzie im cokolwiek odbić. Chyba sejwują panowie. Dwie AWP. Na 15 rundę. No fajnie, fajnie. Nie no, sejwować w ostatnią rundę. No, no, no. Jak widzicie, tak narysowałem kółka, to ósemka się tylko trochę wysunęła. <laughs> Siódemka jest w moim kółek już.
Zaraz ostatnio.
Co z tym, nie? Jezus. Boba mi przynosi.
Żebyś potem nie. Kończ zaraz, okej?
No.
Jeszcze dwie rundy i kończ.
Mój popcorn, nie? Wiejski. Buby. O, udało mi się wejść. Panowie się spóźnili. Panowie się spóźnili. Oho, ho, ho. Może dostał za griefing, ale tak naprawdę no nie gryfował. Skin nawet ma, zobaczcie, WP ma ze skinem. Nie wiem, czy to jego, ale to jest popcorn dla ubogich, chociaż kosztuje więcej niż popcorn. Nie wiem, ile kosztuje, był 7 zł? Ale było czyste. Na plecy im idzie. Mądrze obrócił się. To było mądre. Bo wiadomo, że zawsze ktoś może na plecy przyjść. To nie było widać, żeby miał cheaty. Podchodzi longiem nam koleś. Ojej, oj.
Czyżby był comeback? Sorry, że tak jemno na odcinku, nie? Ale to jest taki dobre, że jeszcze ciepłe. Kto lubi bób, ten zostawia lajka. Kto nie lubi, ten fajka. Jedyny z niektórych, nie wiem, czy to jest owoc, czy warzywo. Chyba warzywo. Które jest zielone i jem. <laughs> Wow, jakie smoki taktyczne tutaj weszły. Odcięli side i dwie rundy ugrane, tak? Czy trzy? Jedna, teraz druga runda będzie ugrana. Ciężko im mu będzie odbić samemu. Z ilością 4 życia. Tak, sejwuję. Akacza. No co, koleś był czysty według mnie, a według was? Piszcie w komentarzu. Kolega był czysty. Za co dostał reporta? Może dlatego, że popilnował plecy. Zagrał mądrze. Raczej nie miał aimbota. Może tam był jakiś comeback i dlatego tamci się zirytowali. No nie wiem, za co mógł dostać tego reporta. W tym momencie ja się z wami żegnam. Wrzucam ten odcineczek. I widzę się z wami w czwartek jeszcze w takim przygotowaniu kolejnych map na farmingu. Te co pisaliście w komentarzu. W komentarzach. Oczywiście macie link do donacji na farming. I co jeszcze? To wszystko. Na razie, dzięki. Cześć.